Na początku chciałbym podziękować za wszystkie głosy. E, Nie spodziewałem się, jak tutaj pierwszy raz przyszedłem do Rady, że będę u boku przewodniczącego. Bardzo dziękuję za wszystkie głosy. Bardzo dziękuję za rywalizację z Zuzią. I również jak nasz przewodniczący na pierwszej, naszym pierwszym spotkaniu, e, chciałbym dedykować moją całą kadencję e, mojemu świętej pamięci tacie, e, który zmarł trzy lata temu, e, Dariuszowi Glazer. E, On mnie zainspirował do każdego czynu, który właśnie tutaj robię. Ten cały rok dedykowałem mu i przyszłe lata też dedykuję mu. E, Ten rok był pracowity i będzie dalej pracowity. E, Mam nadzieję, że ja wraz, wraz z przewodniczącym będziemy podejmować jak najlepsze decyzje.
Głosów w obecności co najmniej połowy składu. W głosowaniu wzięło udział dziewiętnastu członków. Ważnych głosów oddano osiemnaście, nieważnych głosów oddano jeden. Zgłoszeni kandydaci na wiceprzewodniczącego Młodzieżowej Rady Miejskiej w Czersku otrzymali następującą liczbę głosów. Zuzanna Kociołkowska głosów siedem, Maksymilian Glazer głosów jedenaście. Komisja skrutacyjna w oparciu o powyższe wyniki stwierdziła, że na wiceprzewodniczącego Młodzieżowej Rady Miejskiej w Czersku wybrany został Maksymilian Glazer.
Dzień dobry Państwu. Od ostatniego posiedzenia naszej Rady Młodzieżowej e, myślałem, co by można było zrobić dla nas, młodzieży. Były już wspomniane e, koncerty. Jest to oczywiście fajny pomysł, ale również kosztowny i trwa jedynie parę godzin. Myślałem nad czymś bardziej długotrwałym. Dokładnie to chodzi o nasze lodowisko. Zazwyczaj trwa ono od grudnia do lutego lub marca. Chciałbym, bardzo chciałbym starać się o środki y, na sprzęt do konia to łyżwy, które można by było wypożyczać na naszym lodowisku, dzięki czemu młodzi, ale nie tylko, również dorośli, mogliby wypoży- wypożyczać właśnie łyżwy i spróbować swoich sił na lodowisku. E, Nie każdy chce kupować łyżwy po trzysta złotych na trzy dwa miesiące. Sami też nie wiedzą, czy potrafią i nie chcą takiego, takiej inwestycji robić. Jest to też fajny pomysł, jak można spędzić aktywnie i wraz z przyjaciółmi czas. Oczywiście cały pomysł y, będzie jeszcze rozważany wraz z przewodniczącym. Y, To tyle ode mnie w tym temacie.
Witam wszystkich. E, Szczerze mówiąc, nie przygotowałam dziś, na dzisiaj jakiegoś przemówienia, więc e, chciałabym również życzyć powodzenia Maxowi. E, niezależnie jaki będzie wynik, na pewno będzie dobra atmosfera. E, I co? Mam nadzieję, że wybierzecie tak, jak będziecie czuli, kto będzie dla was lepszym wiceprzewodniczącym, a nie będziecie patrzeć na to, kogo bardziej lubicie. I to na tyle. Dziękuję bardzo.
Takie Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Swoją szkołę podstawową numer jeden. No i wszystkich. Proszę bardzo. Wszystkiego dobrego.
Anna Gądź.